sto dwadzieścia tysięcy niesłusznie naliczonych kosztów, o które będziemy walczyć dla pani Ani, która zgłosiła się do mnie w zeszłym tygodniu z zapytaniem o bezpłatną analizę. Co się okazało, że błędów było dosyć sporo. Pani Ania miała kredyt gotówkowy w wysokości około dwustu tysięcy. Rata tego kredytu wynosiła o trzy tysiące złotych miesięcznie. Tak skonstruował umowę nasz największy bank w Polsce P K O B P. Pani Ania do odzyskania ma ponad sto dwadzieścia tysięcy złotych. Wyobraź sobie, że P K O B P skonstruował w taki sposób umowę, że pani Ania na rękę dostała sto osiemdziesiąt cztery tysiące siedemset trzydzieści złotych, a do oddania miała trzysta dwadzieścia tysięcy złotych. To aż sto trzydzieści dwa tysiące z samych kosztów. Skąd aż tak wielka kwota? Na całe szczęście pani Ania zgłosiła się do mnie z bezpłatną analizą. No i nasza kancelaria podjęła się współpracy z panią Anią i teraz my będziemy ją reprezentować w sądzie. Także jeżeli ty posiadasz kredyt i nie jesteś pewien, czy twoja umowa jest na pewno skonstruowana zgodnie z prawem konsumenta, napisz w komentarzu słowo analiza, zaobserwuj mój profil, a ja chętnie bezpłatnie sprawdzę i przeanalizuję twoją umowę. Jeżeli okaże się, że błędy są, to nasza kancelaria również przeprowadzi ciebie przez ten proces.